Witam was wszystkich na Pinewoodzie, na poradniku kolejnym i dzisiaj wam pokażę, jak będziemy ścigać kierowców pociągów, czy będą przekraczać prędkość albo będą przez czerwone światła jeździć. Jakie są wymagania? Wymagania są takie, że musicie mieć bardzo dużo doświadczenia policyjnych, no i pociągowych, bym powiedział. Musicie też mieć bardzo dużo zaangażowania, no i trzeba po prostu dużo pracować jako kierowca, bombowca, no i policja. Policja to może, nie wiem, 10 razy w tygodniu, o. Dobra, co będzie nam potrzebne? Na pewno będzie speed coil, aby się poruszać szybciej. UFO, w sumie nie wiem, ale może być potrzebne. Pistolet, aby mierzyć prędkość i się chronić, no i też strzelać do ludzi. Oj, coś mi się tu przybliżyło. Oj, sorki, przestrzeliłem trochę coś. To mi się sam kliknęło. No i jetpack może też być potrzebny. Rocket launcher, podpalarnię, no i gravity coil. To już są wymagane rzeczy. Chociaż bym powiedział, że UFO może nie być tak zbyt wymagane. Co jeszcze będzie potrzebne? Musicie zmienić rangę na security, czyli jak to zmieniamy? Wykrzyknik set group pbst. No jesteśmy na security. Pbst, pbst się pisze, jeżeli będziecie już po set group i wykrzyknik. I dzisiaj będziemy sobie robić pościg. Jak to będziemy robić? No i zasubujcie kanał, bo na 100 subów będę wybuchać pociąg już w Cargo B1A. Więc warto też dowiedzieć się informacji o ruchu drogowym. O kurde, ale światła zabrakło. Dobra. Właśnie to teraz wam powiem, gdzie będziemy ścigać ludzi. Ścigać będziemy ludzi, gdy po prostu pociąg przejedzie na czerwonym świetle, albo nie da mu pierwszeństwa, albo będzie jechał za szybko. Kierowcy mogą jechać maksymalnie 90, więc jeżeli ktoś będzie jechał na przykład więcej niż 95, to będziemy go ścigać, bo to jest niezgodne z przepisami i go zabić oczywiście. Policja może łamać przepisy, bo policja nie dostaje mandatu za przekroczenie prędkości, gdy go ściga. To jest akurat prawda, więc możecie jechać do 115. A jeżeli będzie przyspieszać ta kierowca, to będziecie też mogli jechać szybciej. Ale do 100, 150, bo wtedy to już się możecie wywalić.
Teraz wam pokażę, gdzie jest pierwszeństwo. Pierwszeństwo mają oto te pociągi. Mają oto te pociągi pierwszeństwo. Więc jeżeli ten pociąg nie przepuszcza pierwszeństwa albo wykolei pociąg, to będziemy go ścigać. Zaraz wam powiem, jak będziemy ścigać, prawda? No i wymagany jest pociąg taki osobowy albo dostawczy, prawda? Ale wolałbym bardziej osobowy. Tylko kurde, nie ma światła, to już jest problem malutki. Pójdziemy sobie tędy, bo kurde, w ciemności nie mogę tam dojść. Akurat tu też prawie nie mogę dojść, ale dobra, doszliśmy. No i tak. On se mógł przejechać, bo było żółte światło, prawda? No ciągle prąd wyłącza. Wyłącza się prąd, ale teraz już jest. Okej. Co to przyszło? Kurde, nie wiem. Ale dobra, będzie nam potrzebny oto ten pociąg. I jak będziemy ścigać? Jeżeli przekroczy on, jeżeli jakaś kierowca przekroczy 95 na godzinę albo więcej, to będziemy używać coś takiego. Czyli horn. Czyli będziemy nawalać z tego horna i to znaczy, że będziemy go ścigać. Zanim odjedziemy, to chciałbym wam powiedzieć, że nie zawsze możecie mieć taki panel, że na przykład jak odpalicie pistolet, to ja mam tu włączone, ile on jedzie. To mój pociąg jedzie 0, wiadomo, prawda? A teraz on jedzie, jak tutaj wskażę, 27. No, to tak, taki panel jest, tylko że po prostu musicie zapytać się ownera Pinewooda. Nie wiem, gdzie to się pyta, ale już zapomniałem nawet, bo już to dawno grałem w Pinewood. Więc na pewno gdzieś dostaniecie ten panel. Musicie się tylko go zapytać. No i tyle. I pojedziemy sobie. Pojedziemy sobie. Tylko że będzie mały problem, bo tam pociąg się spalił kompletnie i będziemy musieli uratować tą sytuację. Ja już trochę tu... Ile już ten odcinek się nagrywa? 6 minut już. Dobra, okej. Dobra, ile mamy stopni? To jeszcze mamy czas. Jak ja siebie przejechałem, kurde? Ja przecież byłem tutaj, a pociąg był tu. Nie rozumiem, co tu się stało. Zrąbana gra.
Tak jest akurat. Więc się nie ma czego przejmować. Pojedziemy jednak z dostawczym, bo dostawczym się bardzo dużo ludzi dostawczych jedzie, mniej niż osobowych. Więc będziemy sobie jechać dostawczym. No i tu widzicie. Dobra. Oj, kurde, ja włączyłem pistolet. Odpala mi się czy nie? My możemy już sobie jechać, bo on zanim zrespawni, to jeszcze pojadę. Dobra, okej. Zaraz wam pokażę, kto ma pierwszeństwo. Jaki pociąg. Dobra, okej. Możemy sobie jechać. Ale chciałbym ten pościg zrobić. Jak to by wyglądało. Nie no, o, dobra, udało się. Ty co stoisz? Co stoisz na torze? Nie rozumiem ich. A ten Zara 1, 2, 3, 4, 5 B nie wiem co ona tam robi. Ja w ogóle, dobra, ugasiłem go, znaczy wywaliłem ten pożar. No ja cię jeszcze pojechałem tamtą... No co ty robisz? I to już właśnie będzie pościg. Dobra, jeżeli to wam nie uda, to musicie mieć podpalarnię i podpalacie właśnie pociąg. I to już się nazywa pościg. Dobra, no i żeśmy już mu podpalili pociąg.
Today's security code is 5 33 41 18.
To już był pierwszy pościg. Ty co robisz? Dobra, podpalam tak samo, bo jeżeli ktoś zabiera wam pociąg policyjny, dostawczy albo ten osobowy, to po prostu też musicie go zastrzelić.
Don't forget, today is Pizza Day. So head to the cafeteria to grab a hot slice.
A ten co odwalił, to ten gościu. Kurde. Mam go zabić. Nie. Dobra, na razie odpuśćmy sobie. Nie będę go zabijać. A ten, co on zrobił? On jedzie tym. Mandat, mandacik będzie za to. Dobra, słuchajcie, nie wiem, czy jak ja robiłem ten pościg, to ja się wyciszyłem na chwilę. Ale musiałem się skupić, niestety. Więc to się nazywa pościg. I teraz wam pokażę, gdzie jest pierwszeństwo, gdy już zespełnicie pociąg. Wam pokażę, gdzie to jest, gdzie jest, kto ma pierwszeństwo.
Pierwszeństwo mają te pociągi, gdzie teraz idę, tak? Więc tamte te pociągi, które tam będą jechać, to oni mają pierwszeństwo. Nawet sami widzicie, że są światła. Dobra, to już będzie w sumie na tyle. Jeżeli coś się dowiedzieliście, to zostawcie suba i lajka. Jak się nie dowiedzieliście, no to też możecie zostawić suba i lajka. Bo na 100 subów będę wybuchać Cargo B1A. Oczywiście pociąg. Dzięki.